Książką, którą chciałabym dzisiaj Państwu polecić, jest druga książka poetycka młodego autora Radosława Jurczaka, Zakłady Holenderskie. To książka, która ukazała się nakładem wydawnictwa Biuro Literackie w 2020 roku, 4 lata po debiucie tego poety. W 2016 roku opublikował on Pamięć zewnętrzną, czyli debiut, który przeszedł szerokim echem po środowisku poetyckim w Polsce. Został nagrodzony Nagrodą Literacką Silesius w kategorii debiut roku, ale też był szeroko dyskutowany. Radosław Jurczak zrobił bowiem coś, na co nie decydowali się debiutanci poetyccy od wielu lat. Odświeżał tradycje, które wydawałoby się były już tradycjami dla młodych poetów martwymi. Powoływał się na Czesława Miłosza, powoływał się na Adama Mickiewicza, wykorzystywał tradycyjne formy, takie jak sonet, jednocześnie mówiąc o tematach szalenie aktualnych, o tematach społeczno-politycznych, o technicyzacji społeczeństwa itd. Wraca z Zakładami holenderskimi w 2020 roku. Jest to książka w pewnym sensie jeszcze bardziej tradycyjna i jeszcze bardziej eksperymentalna niż Pamięć zewnętrzna. Składa się ona z 4 cykli poetyckich oraz z ostatniego końcowego wiersza o nazwie B, który odnosi się do nazwy deski na 4chanie pod tytułem Random. Ten trop forczanowy zresztą jest bardzo obecny w samej strukturze tomu. Jeden z cykli poetyckich nazywa się 9 hymnów dla smutnych żab. Te smutne żaby są oczywistym odwołaniem do znanego alt-rightowego mema. I w tym cyklu dziewięciu hymnów dla smutnych żab Radosław Jurczak opowiada właśnie o nowym społeczeństwie formatowanym przez tendencje alt-rightowe, przez tendencje tworzone w takich miejscach jak właśnie 4chan. Zakłady holenderskie to książka, która na poważnie traktuje język logiki, język prawdopodobieństwa, język nauki, co zdarza się bardzo rzadko. Jest to poeta, który ma bowiem duże ambicje intelektualne i nie waha się ich używać. Poeta, który traktuje swojego czytelnika poważnie i który wymaga od niego dużej uwagi i dużej rzetelności czytelniczej, jednocześnie wskazując tropy. Dlatego lektura Zakładów holenderskich jest z jednej strony dużym wyzwaniem dla czytelnika, ale z drugiej strony jest wyzwaniem naprawdę godnym podjęcia, dlatego że Zakłady holenderskie to książka, po której mamy wrażenie nie tylko, że co zabrzmi być może w jakimś sensie infantylizująco, zdobywamy nową wiedzę na temat świata, ale też książka, która po prostu traktuje nas jako czytelników zupełnie poważnie, jako rozmówców.